Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Palmę pierwszeństwa dajemy drużynom, które powalczą o punkty. Na zapleczu koszykarskiej Ekstraklasy wystąpi W K K. Drużyna Pawła Turkiewicza podejmie Start Lublin. Oba zespoły wierzą, że w tym sezonie powalczą o coś więcej jako środek tabeli. I jednym i drugim zwycięstwo jest bardzo potrzebne. Początek meczu w hali A W F przy Paderewskiego w sobotę o siedemnastej. Tego dnia zagra także nasza koszykarska młodzież. W sobotę o dziewiętnastej w hali przy Wojciecha z Brudzewa rozpocznie się mecz drugiej ligi koszykarzy między Gimbasketem Wrocław a Bosirem Cieszyn. Chłopcy Roberta Kościuka są jedyną drużyną w lidze bez zwycięstwa. W dziewięciu meczach ponieśli dziewięć porażek i zamykają tabelę. Bosir natomiast zajmuje trzecie miejsce od końca z ledwie dwiema wygranymi. Od zwycięstwa do zwycięstwa kroczą szczypiorniści Śląska. Wrocławianie znów nie zagrają jako gospodarz we Wrocławiu. Tym razem pierwszoligowego szczypiorniaka będą promować Woleśnicy. Niepokonany zespół Aleksandra Malinowskiego podejmie Olimpię Piekary Śląskie. Rywal potrafi grać twardo i skutecznie, należy do czołowych zespołów ligi. Początek meczu w sobotę o osiemnastej w hali sportowej przy Kochanowskiego w Oleśnicy. W sobotę będziemy liczyć także na kontynuację zwycięskiej drogi siatkarzy wrocławskiej Gwardii. Drugoligowcy w kolejnym spotkaniu o punkty podejmą Chrobrego Głogów. Rywalizacja derbowa na pewno wyzwoli w obu zespołach dodatkowe pokłady zaangażowania, choć raczej nie ma co oczekiwać niespodzianki w tej batalii. Początek meczu w sobotę o osiemnastej w hali przy Krupniczej. W naszej sportowej zapowiedzi weekendu nie skupiamy się tylko na ligowych wydarzeniach. W ten weekend prezentujemy też dwie inne ciekawe propozycje w ramach otwartych Mistrzostw Wrocławia. Mecze siatkarskie i badmintona. Sobota będzie należeć do siatkarzy, niedziela do siatkarek. To już półfinały mistrzostw, sobotnie zmagania o czternastej, niedzielne o dziesiątej. Areną spotkań będzie hala sportowa Szkoły Podstawowej przy ulicy Czeskiej. Badmintoniści powalczą natomiast w sobotę w kolejnym turnieju mistrzowskim. Początek zmagań o ósmej trzydzieści w obiekcie przy Witelona. Ofertę dla miłośników squasha ma Centrum Redeko przy Strzegomskiej. W sobotę zostanie rozegrany trzeci turniej Dental Med Night Cup. Zawody są zaliczane do kategorii C Polskiej Federacji Squasha. Turniej rozpocznie się o osiemnastej i potrwa także w nocy. Zapisy możliwe w Centrum Redeko. Szczegóły dotyczące turnieju można znaleźć na stronie w w w kropka redeko kropka p l. Na najlepszych czekają atrakcyjne nagrody.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.